Hello, Hey, y'all, put some
Hello, I'm international. you know? I'm international. Hello? I'm international, you know? O, rudego w dupę klepnę. A, to Hermionka jest! O, o! Nie, nie, nie! Zamknęliście oczy? Nie było czerwonego. Żółte było. Żółte, żółte było. Więc to nie wiem. Zbanują mnie jak paje za niedługo. Ninja, sandwich, standard, pałac, C T, obiekt dżunglę, A przy B.
Wiem standard, bo widziałem go.
Możesz tak.
Ja natury.
Panie, zero ma za boksami.
Jest.
<laughs> Jest.
Kurwo.
No nie, to brzydko dla mnie powiedziałeś.
Under.
Przeproś Paulinę.
Przepraszam.
O nie! Kur... A, został papryk jakiś i Paulina. Dawaj Raromix cztery K.
O ty szmato.
<laughs> Oj, oj.
Gdzie co się stało?
Schody.
A nic, lag był.
O, no nie no, gicie! Pod drewnem, pod drewnem.
Pod drewnem?
Pod drewnem.
O!
Oho.
O nie! Kurde! Ała, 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 ała! Dwóch, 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 dwóch! Kurde! trzydzieści ma.
I kałacha oddał.
Nie oddałem, bo go ma to mi w plec, patrz.
O co mam patrzeć?
I myk. O kurwa! Nie!
Zero stresu.
Na galę jest plan, więc no.
Jasny gwint! Wy też się zawsze bawicie piwem i zrywacie etykietę z niego? <laughs> Nie? Nie, zawsze jakoś tak. Muszę się czymś bawić zawsze. Co, widzieliście to? Co by się stało? Ała! Jasna cholera! A to moderatorzy skipnęli piosenkę, nie ja. Kurwa! Żółty, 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 żółty. Leży, a, no więc standard. Złap pakę ktoś. Masz defa obok.
Po co?
Ja pierdolę, no.
Nie bierz defa, po co? O, prawo, no. Pięć,
Ale Witula mocna tym eko!
Jeszcze jeden, B S
Już dwóch fragów ma. Już dwa fragi ma.
Ty jesteś przepotężny, Witula. Jasny gwint, cztery K L O. In action.
Plecy C T.
Heaven słyszysz.
No mało.
Bocie.
Dobra. Brawo.
Góra, albo dół.
Shadow na naraz, naraz.
Jezu. Witek, Witek, ej, ja pierdzielę, cztery K L O.
No i dałbyś mu defa Shadow, a nie. Jezus. Hater. Jedna. Najmniej jeden.
Jeden ci... Nie, nie, wchodź B. Jeden B może ci.
Jeszcze jeden śpi.
Może być za skrzynią ewentualnie.
Las agra chyba. Nie no kurwa, ekstra klasa, szefie.
To jest czyste B.
Co? Rush main, rush main. O, dużo rushuje maina. Wali, wali. Ja jednego chcę też. Wow. <laughs> Ale się... Ej, ciężko się strzela stąd zauważyłem. Dobra, ściśnij kiwkę i dawaj. Dawaj, Prala. Co ty, Prala, robisz?
Zajebiste zagranie, Prala.
Nie za wiewióra skacząca na B S-ie. Dawaj, Prala. Dobrze. Dobrze, ruda wiewióra.
Dzięki, Shadow, Jezus Chryste!
No szmaciarz! Chromosomów ile mam? Więc od ciebie, gościu. Co on robi?
Lecieć dół, lecieć dół, lecieć, lecimy dół?
No.
Ja mu heada dałem. O, tu, B. Plantują B. O! On, on samemu B wybiegł z paką?
No, oni w drugie tempo
Hmm. Tak.
Płakać mi.
Jezu, trzy w terro to jest marzenie moje, naprawdę. To jest wiel- moje wielkie marzenie, spełnijcie je. No. Pyk, bardzo dobrze. I ostatni. Harry Potter został. O nie!
Weź
Gituwa.
Ninja może być.
Ninja albo... Ninja może. Jest!
Tu, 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 pode mną. Pod tobą. Nie! Nie wierzę w to! Nie wierzę, żeby to los... No, szmaciarz!
Na respie. Nice.
Oj, lewo.
O nie!
Nie no, plecami na B S wchodzi.
Apsy.
Leżą.
Aha, nice.
Spać, kurwy.
Gdzie? A psy? Nie no. Kurde! Kurwa!
Cofnij, cofnij.
Do, do przodówki. A coś.
To jest A.
O! Kurde, jaki strzał mi daje!
Wiesz.
Essa.
Kwadrat jest.
Nie, tam, tam! O! O ty kurde.
Patrzę mapę.